Czekajcie, zrobię ich blue. Będzie hot.
G P nie powinienem uciec.
Już tam idę do was na bot, tylko zawsze jak chcę zgangować, to jak jestem blisko, to są pusznięci, a jak jestem daleko, to, to oni akurat puszują was. O, siema.
Kurde, włączył ghosta, spoko. Jakby Twisted jeszcze stuna walnął jednego, to...
Yep, dziękuję.
On za... Jakie masz staty? Progamerze trzy zero. Nie ma takich last hitów, sześćdziesiąt jeden mam. O, ty masz więcej. O nie, nie możesz mieć więcej, co ty.
Chodź, Morgana.
Kurde, jeszcze ten Twisted mi teraz bije. No proszę was.
Ale ich ciśniemy.
A, mam więcej od ciebie last hitów, niestety.
Ktoś tu idzie. Tu Katarina, no. No, ja tam dżungluję. No i Orik.
Only K S! Nie, Twisted Deadniesz, niestety.
Dobra. A, trafiłem. Idę po itemy.
Wow, jakie, ja, ile ja mam kasy? jeden osiem k, nie?
Też mam dużo właśnie.
Eee, rod, sobie złożę to.
No.
I katalizator zaraz. O, osiemdziesiąt dwa A P na razie.
Hmm, to dobrze.
No, bardzo. Anemiko, co się nie odzywasz?
Właśnie.
Anemiko.
Może go nie ma?
Co jest z nim? A w kuje?
Nie wiem.
A w kuje?
Albo D C. Ale to nic, tak dajemy radę.
<laughs> W C.
<laughs>
Codziennie. I co jest z nim?
O, jednak, jednak go wywaliło.
Co jest z nim? Waliło go?
Pewnie tak.
Chodź tu.
No widzicie, zagramy czterech na pięć prawdopodobnie. Ale już widzę, że dziesięć.
Przy czym Katarinę cisnę. Tylko nie mam many, jak zwykle.
No.
Muszę blue robić. Bo ja z blue...
Zaraz tam.
Chodź mi... Yy, co tam się dzieje u góry? O, robisz smoka?
No.
Ej, ktoś idzie... Nie, niech idzie na mida, bo ja muszę tu przytrzymać.
Dziękuję.
Muszę bić z uderzeń.
Czekajcie.
Okej. O, wrócił.
O, uciekł, dobrze.
Co jest z nim?
Nie wiem. Może coś się dzieje? <laughs> Katarina, Boże, weź. Nie.
Może W C? <laughs> Może mu się na przykład laptop rozładował. To jest dużo podwodów, nie?
To...
Też które by mógł. O, i jest, pięknie.
Nie! Tak.
No nie, w- akurat to nagrałem, akurat to nagrałem jak ten.
Ładnie. Red is...
Dobra.
Red before the win. No. <laughs> Już myślałem, że ją zabiję.
Ej, chodź mi pomóż z blue, wtedy. Albo dobra, do góry idziemy.
Wezmę ich reda pier. Ej, to jest, nie ma. To idę górę.
No to chodź z blue mi pomóż.
Czekaj, pomogę górę, bo on nie ogarnie.
To ja też pomogę.
Dobra, chodź, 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 chodź. No ma.
Już leży ten koleś.
Dajemy?
No.
Dajemy.
Nie ma szans uciec.
Dajemy go.
Nie ma szans.
Nie ma. Oj, nie, nie mów. Dobra, nie ma.
Dobra.
He, zrobiłem.
Ładnie.
Na razie idzie prosto. E, pff, jak to?
<laughs> Łatwo. Easy, dwanaście cztery.
<laughs> Łatwo.
Dobra, chodź mi blue zrobić.
Idę, idę.
Mm.
Nie wiem, co kupić.
Nie miał nie mieli szans tam.
A mam więcej minionów od ciebie.
Tych, kurde. No i co jeszcze?
Ten będzie mój. Jeszcze bym sksuł. <laughs>
Super, dzięki.
Dobra, idziemy po nich.
<laughs> Dzięki, nie ma.
To było... O, znowu wywaliło.
No co jest z nim, ej? Chyba będziemy grali w cztery. No i fajnie, nie ma teraz blue, dzięki. Dzięki, dzięki.
<laughs>
Dzięki ci bardzo.
A, K S wszechczasów.
I teraz za to ci reda sksuję, nie?
A nie ma.
Sksuję ci.
Okay, poczekam na smajta. Już, już, już. Ja wezmę te małe, żeby mieć więcej minionów.
<laughs>
Ej. Kurde.
No ty k- Nie chciałem ci zabrać, nie jestem taki jak ty.
Nie ma.
<laughs>
<laughs> To gdzie tu pomóc mam?
Dobra, G P już nie ma. Proszę cię, jaki ty masz staty?
Dziękuję.
Z sześć zero, no bez przesady.
trzy zero trzy.
O kurde.
trzy, trzy, trzy.
Dobra, teraz Bloom musisz mi pomóc. Jak teraz mi sksujesz, to ja wiesz.
No tam.
No wiesz. Zdenerwuję się.
<laughs> Dobra, oni nie mają. Ej, zaraz koniec, to idę kupić jeszcze itemy.
O, znowu jakieś problemy.
Co jest, nie ma wyrąbu jego?
O, problems.
No co ty, Lee Sin, tutaj szukasz? Chcesz w łeb?
And problems. Dziękuję, idę po blue. O, ale kill, o, to było.
Bo pro.
<laughs> Double D C.
<laughs> On mnie wykopał i myślał, że ja go nie znajdę.
Ja cię znajdę.
Um,
Ej, pa, już wierzę. Bo tam gdzieś w krzakach. Już lecę do ciebie. Użyk. Uciekaj do mnie, do mnie.
nie wiem, która to jest strona i nie mogę nic zrobić. Super, ej. Nie mogę nic zrobić.
Ktoś jeszcze? No chodźcie.
Już jesteś godlike, legendary zaraz będzie. Jak nie będzie legendary, to jesteś cienki. <laughs> Haha.
Jest. Wszystko jest. Wszystko zgodnie z planem.
Ale nie mogłem, ej, widzowie zobaczą, że nie mogłem zrobić ani ulti, ani nic. Ciągle miałem na czarno T T. A co jest z Anemiko?
Mhm.
O, gra.
Ja.
Dziewiąty level, oa. Rządzi.
Jak nie trafiłem? Jak ja padłem. <laughs> Coś zdrowo, jak ja padłem. Nie wiem.
Spytaj się, chłopie. Do mnie z takimi pytaniami. Ej, no ja pierdzielę, nie mam blue, super. Mm, hehe. Widzę, że to będzie easy gra.
Ja mam.
Już jest easy. Sorry. Ten Lee Sin pada na...
Ale kombos.
<laughs> Lee Sin Wriglesa ma dopiero.
Czujcie się zagrożeni moim kombem. A, goni mnie!
A!
Gdzie Lee Sin? Ich Lee Sin ma w porównaniu do mnie beznadziejne itemy.
Patrz. Patrz, ile życia.
Sksur! Nie ma.
Super. Aha, Anemiko wkroczył. No czemu nie bijecie?
<laughs>
Super. O, jakich tutaj czterech przyszło.
Dobra, idę po tema.
Bum, bum, headshot.
Boom headshot.
Co, Aszka się tak wozisz? Damage? Wow. O, dzięki Morgana. O, ile ta klatka trwa, no kurde. Dobra, wbijaj się w nich. Oni myślą, że puszczą nam.
Myślą. O! Tu jest ten film.
Dawaj, wbijamy.
Lajka. Co? Red buff. Za chwilę wbiję.
Co jest z wami wszystkimi? Co ja mam sam bronić? Czy co?
Zaraz po pętę tam wbiję spokojnie. <laughs> Dobra, już lecę.
To dawaj.
Teraz.
Dawaj.
Dajemy ich?
No.
Nie.
<laughs>
Chodźcie.
Oni się boją ciebie.
Oni mnie kuszą. Trzymaj mnie. <laughs> Widziałeś to? Tak się wbija.
Tak się zabija. Powiem ci.
O, wbija. Leci.
O, Anemiko zniszczył wieżę. No coś nieprawdopodobnego, no po prostu.
Nieprawdziwe. <laughs> Nie bijcie mnie.
Nie, to jest... Okej, okay, sto trzydzieści siedem A P, teraz się zmarszczą jak wbije. Anemiko nie ma go na w ogóle? Na Skype'ie z nami?
Nie ma na Skype'ie.
Dziwne. Co on robi? Stoi w miejscu i healał?
Ej, no, Morgana.
Ej, on pewnie jest A F K. Ej, on jest A F K. Ej, bronić go, brońcie go, brońcie go.
A on znowu wbił. A nie, on cofa sobie.
No to on jest A F K pewnie. No on jest A F K, patrz co on robi.
Nie, nie jest, on bije.
Nie?
<laughs>
Nie, patrz, on ucieka do tego. O ile, że on jest A F K. Patrz.
A.
Patrz na niego. Normalny człowiek by tak daleko nie uciekał. <laughs> Patrz na niego.
Dednij!
Dobra, dajemy w nich.
Nie dedł. So lucky.
So patrz. Mówiłem, że on jest A F K.
Ej, już chciałem leczyć.
Na pewno nie, nie jest. Co jest z nim? Jakieś problemy ma?
Stawcie.
No mówiłem.
No. Triple D C.
Patrz. Dobra. Dzięki.
I gotcha.
Dzięki.
O nie.
Dzięki. No jaki to jest?
Zostawcie. Prodigy.
Jeszcze Ignite z... D D Pro, D D Prodigy Man.
A. Czemu mam mojego klona?
No znowu easy gra. Tylko tą mordą była trudna gra dla mnie.
Oczywiście.
Bo pierwszy raz czy drugi raz grałem. Drugi raz grałem nim, nie? Eee.
Trzyma. Ale heal, no co za... Po pięćset się leczy, no.
Dobra.
Jeszcze ktoś tu jest?
Mm.
Someone there.
Co jest, Anemiko? Bez ciebie też. Co jest?
Nie patrzcie, ale to jest Gangplank, który będzie czuł kopniaka na twarzy. Abi.
Patrz na niego.
Co mi bijesz?
Dobra, idę do was.
O, wrócił.
O, znowu wróci. I zaraz znowu będzie koniec z nim.
<laughs> Siema, ja wróciłem.
Yy, siema, ja chcę killa. Mogę killa?
Ja też chcę. Ach, czakra.
Siema. Mam się tam wbić?
Jak chcesz?
Dobra, wbijam się.
Coś tam za chwilę będzie.
Albo nie.
<laughs> Nie wiem, czy będzie czwarty D C.
Wow, co jest?
We're taking everything under control now.
No go!
Gońcie się.
Wow, ile ich tu jest, ile?
Jorik, Jorik, pomocy.
O, pomocy dziesięć tysięcy stunów na moim koncie. Dzięki.
<laughs> Chyba na twarzy.
No, na twarzy, sorry. Źle powiedziałem.
<laughs> Na moim koncie.
Na moim koncie. No ej, stunaszki.
Mamy jakieś problemy.
Stunaszki, yy, ulti Morgany, klatka Morgany.
Jorik, come on, do ace.
Kurde.
I <laughs> uśmiechnięty pyszczek. No, to rozumiem.
Russian Power, Yorick.
Uciekam. A, a, a.
Okej, staty nie są najgorsze. W teamowych killach na pewno wygrywamy. <laughs> No nie wiem, co by się stało, żebyśmy to przegrali.
Jak?
No nie wiem, co by musiało się stać, o. Nie wiem, chyba żeby Anemiko...
Nie! Dziękuję.
No znowu Anemiko jest A F K, czy co jest z nim?
On tam ma cały czas problemy.
Co jest z nim? To maneta od tego, kurde. No nie, on stoi.
Ej, jak to?
Ej, Katarina nie może go zdjąć. Nie ma tak. Ja go będę bronić. Na wszelkie... O, Yorick so damage. No co on robi? Anemiko.
Pomocy!
O, stracisz legendę. Ja pier...
Ej, ja się biję.
Zlamiłeś.
Jemy się tam, bo ja tak chcę. Coś tu asze.
<laughs>
Jest! Tak, dziękuję.
O, o, o. Anemiko, o, rusza się. Cóż. Z lasu wrócił, czy co?
Eh, nic się nie stało.
Uciekam. To jest te.
There's... <laughs> Kurde.
Wow, co ty tu próbujesz, Lee Sin? Patrz go! On mnie rozwali! No nie!
No, ale, to, ale patrz, jakie on ma itemy.
On mnie rozwali.
To wieża się rozwala.
Patrz! Nie, nie, nie rozwali mnie, nie ma szans.
Już lecę.
Rozwali mnie! O Boże! O Boże, ile on ma cooldowna, nie? O Boże. O Boże.
Widzę Facebook.
Będzie tak ciągle gadać. O Boże.
Oh my god.
<laughs> G Z.
Czarny ekran znowu ma niby.
Yeah.
<laughs> Ulubiona gra to będzie. Już muszę się zaśmiać.
Z dupy neta.